Witam serdecznie, Dorota Dajkowska z tej strony. Jest obecny ze mną nasz ambasador Zbyszek Gutek-Gutkowski. Porozmawiamy o targach przemysłu jachtowego odbywających się w Ostródzie. Gutek, co sądzisz o idei wyselekcjonowania w Polsce targów skupionych tylko i wyłącznie na przemyśle jachtowym, czyli na wszystkich komponentach, dostawcach? Jak widzisz taką pierwszą akcję w kraju? Co o tym sądzisz?
Myślę, że to jest dobra inicjatywa. Przede wszystkim pierwsze takie tego typu targi, wszystkie pozostałe to tak naprawdę oferują nam gotowe produkty, a tutaj możemy się dowiedzieć, jak są, jak te produkty się buduje. Wiele osób, które zajmuje się żeglarstwem, tak naprawdę nie wie, z czego jest zbudowane, w jaki sposób zostało zbudowane, jaka technologia przy tym jest potrzebna. Także tutaj wszystkiego możemy się dowiedzieć podczas targów.
Szczególnie, że na targach będziemy oferowali wykłady, szkolenia, pokazy realizacji laminatów, o lekkich konstrukcjach.
Przede wszystkim trzeba jeszcze dodać, że Polska jako kraj jest liderem, jeśli chodzi o budowę jachtów na świecie, a wiele osób w ogóle o tym nie wie, także tutaj warto też to podkreślić, że mamy całą armię świeżo po studiach architektów, designerów, którzy są naprawdę ambitni i nowe technologie najbardziej ich interesują.
Młodych. Będzie można na naszych targach w Ostródzie zintegrować to środowisko, pokazać zewnętrznie nie tylko jachty, które już są znane na całym świecie, ale też usługi, dobrze wyposażone stocznie, nowe budujące się hale, rozwój naszych polskich producentów w nietypowe urządzenia, w najnowsze technologie, które pozwalają tworzyć im konkurencyjne na rynku światowym produkty.
Przede wszystkim sam używam takiego sprzętu, którego normalnie się nie, nie można nabyć. Ten jacht jest wyposażony w same nowinki techniczne. Tak naprawdę drugiej jednostki w Polsce nie ma. Jacht jest cały wyko- wykonany z carbonu i z tytanu, jeśli chodzi o elementy metalowe. Także tu są same nowe rzeczy, które tak naprawdę nie są stosowane w seryjnych jachtach, które możemy zobaczyć w każdej marinie w Polsce.
Poruszyłeś temat designerów. Czy zauważasz rosnący wzrost designu nastawionego na pojedyncze produkty?
Tak jak wszystko wokół nas się rozwija, tak samo rozwija się w Polsce bardzo dobrze, jeśli chodzi przemysł jachtowy. Mamy bardzo młodych, ambitnych konstruktorów, designerów, inżynierów, którzy mają ambitne plany i, i tak naprawdę nie powielają tego, co już kiedyś zostało odkryte. Każdy wprowadza coś nowego, zdobywają nagrody już międzynarodowe. Wystarczy spojrzeć na przykład na mniejsze łódki.
Mamy coraz więcej w Polsce, jak i na świecie budujących się houseboatów tak zwanych, czyli pływających domów.
Dokładnie, a jeśli chodzi o pływające domy, no to potrzebujemy po prostu dom, który jest wyposażony w kuchnię, który jest wyposażony w garderobę, który jest wyposażony w ogrzewanie, w, w, w meble kuchenne, w lodówkę, w kostkarkę, no mnóstwo tego jest.
Kuchenkę.
Tak naprawdę to jest kompletny, bardzo luksusowy dom pływający, który Jest o tyle fajnym pomysłem na mieszkanie, że możemy często zmieniać sobie widoki, jeśli chodzi o okna. Bo możemy jacht przestawić w prawo albo w lewo, a w ogóle zmienić marinę. Także to jest bardzo dobry pomysł, ale trzeba pamiętać o tym, że to też będzie ładnie wyglądało. Dzisiejsza technologia jachtowa pozwala budować tak naprawdę siedmiogwiazdkowe hotele na wodzie i to wszystko jest właśnie wyposażane przez naszych architektów.
Oczywiście dodam, że miejsca na piekarnik na jachcie Energa nie znajdziemy.
No niestety nie znajdziemy i tak samo nie znajdziemy lodóweczki, ale za to ogrzewanie już mam. Wszystkich zapraszamy na targi przemysłu jachtowego ARBOS Poland do Ostródy, gdzie będziemy mogli porozmawiać na temat najnowszych technologii wykorzystywanych w przemyśle jachtowym. Serdecznie zapraszam, Zbigniew Gutkowski.